Rok akademicki już się skończył, a studenci do nauki powrócą dopiero w październiku lub w najgorszym wypadku na tak zwaną kampanię wrześniową. Nie oznacza to jednak, że próżnuje organizacja środowiskowa A Z S. W Gdyni po raz kolejny odbyła się plażowa impreza, która ma już swoją dziesięcioletnią historię, a jej formuła była wielokrotnie modyfikowana.
Obecnie jest to Festiwal Sportów Plażowych i mamy tutaj Akademicki Puchar Polski w siatkówce plażowej i w piłce nożnej plażowej. Dwie imprezy w jednym, piłka nożna kończy się trochę szybciej, a siatkówka trwa cztery dni. Mamy aktualnie do dyspozycji osiem boisk do siatkówki plażowej i jedno do beach soccera. Jest w tym roku rekord, bo w beach soccerze jest dziesięć zespołów męskich i nowość taka w tym roku, trzy zespoły damskie zagrają jutro. A wśród plażowiczów, siatkarzy jest ponad trzydzieści par męskich i czterdzieści cztery damskie.
Oczywiście Festiwal Sportów Plażowych to nie tylko rywalizacja na piachu.
No wiadomo, są wakacje, jest to impreza studencka, są też imprezy integracyjne, wieczorne. Tutaj w okolicznym lokalu, w akademiku, tu gdzie wszyscy mieszkają.
W turnieju beach soccera jednym z faworytów do końcowego triumfu była ekipa A Z S U G, która w zeszłym sezonie występowała w ekstraklasie futsalu.
Inna gra, tutaj e, gra się częściej w powietrzu niż, niż, niż na, na, na nawierzchni, na piachu. E, mamy reprezentanta Polski, Dominika Deptę w składzie, więc myślę, nie dojechał Paweł Friszkemut, bo już na kadrę został wezwany, akurat zgrupowanie mają drugie. Gdzieś tam i szkoda, bo byłoby jeszcze bardziej widowiskowo, bo esencją tutaj są przewrotki i zagrania z powietrza, on jest tym mistrzem, szkoda. No ale myślę, że w takim składzie też sobie poradzimy. Rzeczywiście trochę to inaczej wygląda, ale mamy trochę futsalowo jeszcze taki zabawowy skład, więc myślę, że powinno być dobrze.
Kto miał być głównym rywalem gdańskich akademików do końcowego zwycięstwa?
Dziesiąta impreza, jeszcze uniwersytet nie wygrał, okazuje się. Mam zagrozić, no A Z S Łódź i w ogóle drużyny z Łodzi są trzy, one mogą nam najbardziej zagrozić.
Gdańscy akademicy ostatecznie ulegli w meczu finałowym ekipie Społecznej Akademii Nauk z Łodzi. Na najniższym stopniu podium znalazła się druga ekipa z tego miasta, tamtejszy A Z S. Zmagania w turniejach siatkówki plażowej zakończą się natomiast w czwartek.